Proszę Państwa, w imieniu grupy wokalno-aktorskiej Retro chciałbym złożyć na ręce pani dyrektor Ani Wilkiewicz wyrazy uznania, szacunku, cierpliwości na próbach z nami i jednocześnie dołączyć do tego pana Piotra, pana Pawła i wszystkich, którzy się przyczynili do tak wspaniałej imprezy. Dziękując Państwu również za uczestnictwo.
Dziękuję bardzo. To jest niezwykła radość zawsze z Państwem pracować. To, ile mi to daje też mnie osobiście energii i radości, to naprawdę jest niesamowite. Także bardzo dziękuję.
Proszę Państwa, pozwolę sobie jeszcze. Były momenty, nazwijmy to tak u nas w Szydłowcu, takie trochę, ja wiem, może już zastarzałe. Pani dyrektor wszystko pobudziła, postawiła na, na nogi, że tak powiem, i nas, tych wszystkich tych starych dziadziusiów i babcie, wzięła w obroty. I to jest efekt. Dziękuję.